Witajcie w kolejnym mrówczym filmie i z racji pory jego realizacji pozwólcie, że tematem przewodnim w tle będzie jajko. Dziś odwiedzimy Nicobarensis i dokonamy tam dużego odświeżenia wiwarium. Jak było widać na początku i w innych filmach, trzykrotka całkowicie zdominowała przestrzeń i dziś nadszedł dzień, by przywrócić równowagę. Zwłaszcza, że zależy mi na funkcjonowaniu innych roślin, a trzykrotka zabiera im całe światło. Zobaczymy też, jak sobie radzi nowy lokator w wiwarium. A więc zaczynajmy! Planowana przycinka będzie dość drastyczna, ponieważ trzykrotka rośnie szybko. Zarosła to wszystko w niecały rok. Takie prześwietlenie poprawi też cyrkulację powietrza. Oczywiście cięte rośliny nie zostaną zmarnowane, ukorzenimy je i dzięki nim zagęścimy mój zielony zakątek w domu. W wiwarium od jakiegoś czasu udaje się przeżyć kilku świerszczom bananowym, co mnie bardzo cieszy. Są karmione, ale chętnie uzupełniają swoją dietę na mrówczej stołówce. I z tego, co udaje mi się zaobserwować, zostaną tu na trochę, bo są poza zasięgiem kolonii tej liczebności.
Przycięte wiwarium jakby cofnęło się w czasie, niemal do samych początków i fajnie, bo mam teraz kilka nowych pomysłów. Karmik ościsty, siany jakiś czas temu w wiwarium, nie wschodzi, bo chyba zbyt rzadko był podlewany, ale to nie znaczy, że się poddam i udało mi się już go skiełkować w oddzielnym pojemniku i za jakiś czas będę pikował sadzonki. W tej aktualizacji to już wszystko i jak zwykle ciekawych zachęcam do suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i do zobaczenia!